Wybierz się ze mną na moją urlopową wycieczkę po Podkarpaciu i Małopolsce. Gdzie w Polsce taka piękna pogoda, aż szkoda siedzieć na tyłku w domu. Startujemy z Dębicy, czyli trochę ponad 40-tysięcznego miasta w Podkarpaciu. Pierwszy przystanek oczywiście Kantor. Osobiście bardzo lubię płacić gotówką. No i badania pokazują, że lepiej kontrolujesz budżet, więc polecam tę metodę płatności. Oczywiście nie mogłam sobie też odmówić kolejnego przystanku, jakim jest jeden z wielu fantastycznych podkarpackich lumpeksów. Dzisiaj jest wszystko po 3 zł. Jest pełno naprawdę fajnych perełek. Chciałam, że wiele osób prowadzi takie biznesy na Vinted w Polsce. Oczywiście oryginalna chemia z Niemiec. Złapałam parę rzeczy do chodzenia po domu. Dosłownie w sumie za 12 zł. To moje były liceum. Wtedy było najlepsze w rejonie, ale teraz podobno się strasznie schrzaniło. Dobra, jedziemy dalej, wyjeżdżamy z miasta i kierujemy się na południe, tam gdzie są ładne góreczki. Tutaj zrobiliśmy sobie mały postój w Jodłowej. Mieliśmy jakieś pomniki i bardzo ładny kościółek. Chcieliśmy wejść do środka, ale niestety był zamknięty. No naprawdę szkoda. Pozostaje sprawdzić w internecie, jak wygląda w środku. W ogóle na ulicach puściuteńko. I tak było w sumie przez cały czas. Patrzcie, jaki fajny, malutki sklep. Kupiłam parę bułek i słuchajcie, w Polsce się zrobiło tak drogo. Ceny są dosłownie jak u nas w Niemczech. Przy czym patrząc na statystyki zarobków, nie wiem, jak ludzie mogą dać radę. Ach, oczywiście wizyta w słynnym Dino. A to kupiłam mężusiowi. Dosłownie jak to jazda z dziećmi. Jeść, pić, siku dosłownie co 3 minuty. A tu podskoczyłam do sklepu zielarskiego. Jakieś ziółka na migrenę. I kolejne metody, może uda się uratować wątrobę i nery przed lekami. Znowu niemieckie akcenty. To moje ziółka do testowania, trzymajcie kciuki. Kolejny przystanek Gorlice. Nigdy tu wcześniej nie byłam. Szukam tego kosmicznego rozwoju, ale szczerze wam powiem, jakbym miała teraz 18 lat, to bym <laughs> naprawdę też wyjeżdżała. Tak naprawdę bardzo ładne. Góreczki dookoła, naprawdę ładnie to wygląda. Łaziliśmy po mieście. Oczywiście migiem ktoś od razu zgadł. Posiedzieliśmy sobie w knajpie, podczas której ja oczywiście zrobiłam troszkę researchu. Takie tam statystyki zarobków, rynek pracy. Ach, wiecie, to już chyba zboczenie zawodowe. Przy okazji polecam tą pizzerię, naprawdę dobra pizza. Słuchajcie, kawunia z żabą nie musi być. Niech mi ktoś powie, dlaczego to tak wygląda z tymi szyldami. Dostałam oczopląsu. A ty co robisz podczas wyjazdów do Polski? Daj znać w komentarzu.